Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj idę na zajęcia zaraz i chciałam Wam pokazać na szybko, co mam na sobie. E, zacznę od dodatków. Na uszach mam kolczyki, które zrobiłam sama z kryształków Swarovskiego w kształcie serc, takie żółte. E, I mam jeszcze bransoletkę z serduszkami z Bijou Brigitte. I zaczynamy tego, tego, co mam na sobie. Głównym elementem mojego dzisiejszego stroju jest spódnica, którą kupiłam na początku sierpnia tego roku, ale jeszcze ani razu jej nie miałam. Kupiłam ją za niecałe dwadzieścia złotych w New Yorkerze. I kupiłam ją z myślą o wakacjach oczywiście, ale jakoś nie miałam okazji jej założyć. Ale pomyślałam, że na taką pogodę jak teraz, jesienną, też się nada. Dołożyłam do niej czarne grube leginsy. Do spódnicy założyłam żółtą koszulę, żeby się komponowała z tymi żółtymi elementami na spódnicy. Koszulę kupiłam na wakacjach na Mazurach w Piszu, w takim małym butiku tam. Kosztowało chyba około pięćdziesiąt złotych. Ale jest bardzo ładna, trochę przy przezroczysta, dlatego założyłam pod nią jeszcze podkoszulkę. A na wszystko narzuciłam żakiet. Żakiet jest w kolorze takim turkusowym, ni to niebieski, ni to zielony, ciężko powiedzieć. I żakiet jest z H and M-u, ale kupiłam go w second handzie za niecałe dwadzieścia pięć złotych. I tak się prezentuje cały strój. Do tego dzisiaj ma padać deszcz, jeszcze nie pada, ale się zanosi, więc założę kalosze. Tak wyglądają moje kalosze. Są całe czarne i mają taką piękną kokardkę z przodu. I to tyle, wydaje mi się. Jeśli byście coś zmienili w tym stroju, to piszcie, chętnie wysłucham waszych propozycji. Jeśli macie jakieś życzenia dotyczące moich kolejnych filmików, to też piszcie w komentarzach, z chęcią to przeczytam i prawdopodobnie uwzględnię. Do zobaczenia!